Witajcie widzowie, tu ja Vaxel. Dzisiaj inny odcinek. Nie, no nie inny odcinek. Kolejna informacja, Jezu, ile można. No widocznie, jak jest, to można. Więc w tym odcinku postaram, jakby wytłumaczę się wam, dlaczego live'u nie było. Rzecz pierwsza. Data. Jak widać, to sobie ekran przekręcę. No jak widać, może nie widać perfekcyjnie. A nie w sumie dat nic tu wam nie da. Dzisiaj 21. I tym samym to dzisiaj będzie live. Dlaczego? Rzecz pierwsza. 18 listopada była premiera, ale dopiero, ale właśnie do MediaMarkt dopiero wtedy zapewne były przywiezione gry, bo oni nie wiedzieli, bo oni mieli tam jakąś limitowaną ilość tego. Akurat całe szczęście, że moje zamówienie zmieściło się na tej liście, gdzie roześlą z tych pierwszych. I dzisiaj przyszło do pracy taty. Więc no dzisiaj przyszło do pracy, po południu to będę miał. Chwila. Ja wam tu pokażę zdjęcie. O. Jest. Jest, wszystko ładnie widać. Nintendo Switch. Pokémon Scarlet. No twoje linie to narysowane, to dodał parę emotek, by mi to wysłać. Pokémon Violet. Idealne odwzorowanie kolorów nie ma. No bo w sumie wygląda chociaż lepiej niż jakbym to nagrywał z kamery, z kompa. Więc jest upragnione przeze mnie Pokémon Violet. Jest gra. A co to tu? To jest opakowanie, na którym nie... Ewidentnie ja sobie zatrzymam te opakowanie z Pokémon Scarlet i Violet, bo to opakowanie jest takie piękne.
Chwileczkę przekręcę. Więc to wygląda tak. Tutaj w tej torebeczce mamy startery. Nazw, no jeśli ktoś widział, to widział. Czyli Quaxly, Fuecoco i Sprigatito. O ile to dobrze wymawiam. Jeśli źle wymawiam, to niech ktoś mnie poprawi. Więc tu są te postacie. To jest Pokémon Violet. I dzisiaj... Dobra, już jest. I dzisiaj z tego będzie live. Live na Twitchu. Czy Twitcha mam? Nie, no w sumie muszę sobie jakoś ogarnąć tego Twitcha. No bo w sumie jakby Twitcha mam, tyle że na inny konto niż jak mam to na YouTubie, więc to tam sobie pozmieniam. I gdzieś będziecie mieć tutaj wyświetloną nazwę tego wszystkiego. Więc dzisiaj live z Pokémon Violet, bo właśnie dopiero to przyszło. I to z tych informacji chyba tyle. Nie wiem, co jeszcze mogłoby być, bo wejdę tak. Wejdę sobie na Bulbapedię, bo to miała być pierwsza seria, gdzie od żadnego youtubera nie oglądam ani nic. Bulbapedia Pokédex. To miała być pierwsza seria, gdzie u nikogo nie oglądam, ale sorry. Przed oglądaniem YouTube'a się nikogo nie powstrzyma się. No i wyszło już 6 odcinków od youtubera Kuszego. Jak to przecież ta gra. No, pierwszy odcinek wydał się 14, 18, 19, 20, 21. Wydał już 6 odcinków w 5 dni. Nie wiem jak. Jak na razie wygląda lista? Chwila. To ja chyba sobie to wszystko przesunę na sam dół. Nie. Jak ja mam to zrobić tą ręką?
O, jest. Powinno być wszystkie Pokémony widać. Sprigatito, Floragato, Meowscarada, potem jest Fuecoco, Crocalor, Skrille, no i Quaxly, Quaxwell, nawet nie będę się wysilał. Dudunsparce, czy jak to tam, ten Pokémon już w poprzednich generacjach był. Nie wiem, dlaczego go dali tutaj. Jakieś fajne nowe Pokémon, Tarountula, Spidops. Te wyglądają ciekawie. To też. O, sorry. To tu też. Greavard ma swoją ewolucję. Farigiraf, czyli ewolucja Girafariga. Wiglett i Wugtrio. O tu. No to są nowe formy Digletta. Nie, co to jest za Pokémon? Ma widocznie ewolucję ten. A. Dobra. Smoliv, Dolliv, a Arboliva. Nie, nawet jak wymawiać te Pokémony. Nie, to wszystko jest dziwne. Ale ten wygląda ciekawie. O, ten tu. No ja się pytam, jakie to są Pokémony. Bo wszystkie wyglądają no niby bardzo fajnie. Wszystkie są fajne, wszystkie wyglądają ciekawie. Co? Chwila. Iron Treads, to nie, Iron Moth. Czyli to są ewolucje Pokemonów, które wcześniej były w poprzednich generacjach. To nie mogę wam powiedzieć, co to jest, bo nie pamiętam nazwy. Iron Douglas. A, dobra. Te pierwsze. Co jest? Ten Pokémon był. Te zdjęcia wam tu zamieszczę. Te Pokémony. O, plus ten, ten i ten, to wam po prostu jakoś zamieszczę. To nie wiem, jak to wam powiedzieć.
To są do Pokémon Scarlet. Bo Pokémon Scarlet to jest jakby Pokémon przeszłość, a Pokémon Violet to jest przyszłość. I to są Pokémony, ten, to są jakieś Pokémony czasu, czy jak ten paradoksu. I tutaj w Pokémon Scarlet mamy przeszłość. Ja wam zamieszczę tutaj te zdjęcie gdzieś. I te tutaj są Roaring, Slither, Flutter Mane. A tu po prostu wam zamieszczę, jakie to są Pokémony. I potem od Iron Valiant, a nie. I potem tutaj od Iron Treads, no to już są Pokémony przyszłości. Iron Moth, Iron Hands, Iron Jugulis, Iron Thorns, Iron Bundle, Iron Valiant. A to też ciekawe. Ja to po prostu wam zdjęcia zamieszczę. Ting-Lu, Chien-Pao, Wo-Chien, Chi-Yu. Nie wiem, co to miałoby oznaczać. Oczywiście Coraidon i Miraidon, ja wam to po prostu poprzedzielam co do jakiej wersji. Charcadet. Ej, widać? Charcadet. Boże, jakie to słodkie. I to ma... I to ewoluuje albo w Armarouge'a, albo w Karulerza. Aha, jak to ten... Jak on się nazywał? Tu macie gdzieś nazwę. Ma nową formę. I te ostatnie cztery to nie wiem. Wszystko to jest bardzo dziwne. Nigdy się z takim czymś nie spotkałem. I to jest w ogóle dla mnie takie what the fuck. A w sumie trochę zajmie to zdjęcie. To robienie zdjęć. To co, chyba nie będę wam tego zamieszczał. Great Tusk to jest Donphan. Chwilę. Brute Bonnet to... Nie no, po prostu na live wam to wszystko przedstawię. Bo dzisiaj live. A tego odcinka za długo też nie chcę montować. Bo ja mam co robić. O, sorry. No jakby... No trochę mam co porobić. A więc... No... Trochę to będzie. Dzisiaj live. W opisie znajdziecie godzinę i datę. Tu też wam zamieszczę napis. Dzięki za oglądanie. Cześć, pa, pa.